No okej, muszę wprowadzić kod. I oczywiście odcisk palca. Zostało jeszcze skanowanie. I mogę otworzyć szafkę kluczem. Okej, co my tu mamy? Ach tak, kosmetyczka i trochę gotówki. Złote sztabki i złoty telefon. Jeszcze tylko się spryskam. O matko, patrzcie na nią. Wow, trochę przesadza. Myśli, że jest od nas lepsza. Ech, mniejsza. Kurczę, gdzie ten klucz? A, tu jest moja szczęśliwa linijka. A, nietoperze, wynocha! Uff, odleciały. Okej, czego dzisiaj potrzebuję? Jejku, ale tu bałagan, aż wstyd. Dobrze, same śmieci. O, guma do żucia, jeszcze dobra. Okej, lepiej już pójdę do klasy.
We wszystkich gazetach to samo. Wow, ale biały piasek. No pewnie. Tą to stać na drogie wakacje. A, chodź tu. Wiesz, co robić. Stąd może być? Tak, powinno być okej. Dobra, pokaż. Oczywiście. Mam nadzieję, że uwydatniłeś opaleniznę. Kocham wakacje. Szkoda, że mnie na to nie stać. Chloe? Co ci się stało? Znów siedzisz na Instagramie. Po co się tak dołujesz? Odgrzewane parówki na pewno poprawią ci humor. Zaraz wracam. Ona na bank takich rzeczy nie jada. Chwila. Chyba jednak pojadę na urlop. W pewnym sensie. Hehe. Wyglądają jak moje nogi. Leżę sobie na słonecznej plaży. Ekstra! Co znowu? Kolejna fotka z wakacji? Ach, mogłaby się bardziej postarać. O, klasyka. Mniejsza.
Dzisiaj obchodzimy Dzień Laptopa. Faktycznie.
Ale ja wolę coś bardziej zaawansowanego. Mniejsze oznacza lepsze. Co my tu mamy? O, otworzę to. No, gdzie to jest? Co to za zaawansowana technologia? Najlepsza na rynku. Ech, mi nie jest wcale potrzebna. Dziadek jeszcze śmiga. Mama zawsze powtarza, że jak coś jeszcze działa, to się tego nie wyrzuca. Trochę zakurzony. Zapomniałam o monitorze. Ale prehistoryczny sprzęt. I jeszcze to. I podłączamy. Co jest? E tam. Co to ma znaczyć? Ach! Błagam, działaj! Chyba korki wysiadły. Mój działa. Kto ma ochotę na straszne historie?
Nareszcie koniec lekcji. Umieram z głodu. Co? Myślałem, że spakowałem te kanapki. A temu co? Czegoś takiego na pewno nie widział. Proszę, Kevin. Dzięki. Au, ała! Jednak nie chcę. Dziwak. Czekaj, trzymaj. Głodny jesteś? Zwykłe jabłko? Ha. No, dobrze. Kto chce to rozwiązać? Mamy jakiegoś ochotnika? Nie ja. Hmm. Betty? Rusz tyłek i do tablicy. Ech, już idę. No, już. Nie wiem, co mam zrobić. Słucham? Siadaj. Jejku, nie musi na mnie wrzeszczeć. Kto mi to rozwiąże? Znowu ona. Ma dziurę w spódnicy? Tak mi przykro. Mogłaby sobie kupić w końcu coś nowego. Już idę. A, moja spódnica. A bielizna. Dacie wiarę? Ha, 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 ha. Hmm, i tak wszyscy się na mnie patrzą. Ale fajnie się ruszasz. Czekaj, nagram to. Już widzę, jak sypią się lajki. Super. Nazwę to tańcem połamańcem. O, wspaniale.
Patrz, wszystkim się podoba. Dlaczego zawsze jej się udaje? Dość!
Jutro egzamin, czyli zarywamy dzisiejszą noc. Dobra, muszę się skupić. Ile sypialni ma Louvre? Skąd mam to wiedzieć? Kim jest Mark Twain i ile książek napisał? Za dużo tego. Oczy mi się zamykają. Muszę się zdrzemnąć. Weź się w garść, bo oblejesz test. Może jednak krótka drzemka? Gdzie ja jestem? Chyba źle spałem zeszłej nocy. Ale wystarczy trochę gotówki i wcale nie trzeba się uczyć. Cześć, masz kasę? Tak, tutaj. Taki plik otwiera drzwi do sukcesu. Oto pięćdziesiąt odpowiedzi do testu. Szybko, zanim nas przyłapią. W czwartek mam test z matmy, jak coś. Nie ma problemu. Nie mogę się już doczekać lekcji, bo kupiłam sobie nowe słuchawki, bezprzewodowe i takie super. O tak, mogę teraz słuchać muzyki. Zazdrościcie? Nie dziwię się. Włączę jakiś fajny kawałek. Ej, co tak głośno? No, mam nowe słuchawki! Tak, wiem. Cała szkoła wie. Nie mogę słuchać tych nieznośnych ryków. Dobrze, że kupiłam sobie nowe słuchawki. Och, wciąż za duże. Dlaczego nie robią mniejszych? Okej, założone. Przynajmniej działają. Włączę teraz jakieś uspokajające utwory, żeby zagłuszyć Madison. Jej słuchawki są mniejsze od moich. A myślałam, że mam ekstra gadżet. To nie fair.